Jak to dobitnie widać w opisie stworzenia człowieka z Księgi Rodzaju, Bóg stworzył zarówno człowieka, jak i cały świat, w którym go umieścił. Może właśnie dla ludzi, którzy organizują pracę i w jakimś zakresie życie innym, powinno być jasne, że zrobiony produkt należy stosować zgodnie z jego przeznaczeniem. Tak samo i człowiek najlepiej się sprawdzi, gdy będzie działał zgodnie z zamysłem swojego Stwórcy. Mamy tutaj następujące elementy Bożego zamysłu. Małżeństwo. Człowiek stworzony, by prowadził życie w parze, społeczne. Rodzina, aby zaludniać ziemię i poddać ją sobie w obfitości jej bogactwa. Oraz dbałość i rozwój o to, co Bóg stworzył. Bóg mówi, że tak jest dobrze. Bóg nakazał człowiekowi panowanie, ujarzmianie ziemi i poddanie sobie wszystkich stworzeń w konkretnym celu, aby służyły rodzinie. Znaczenie słowa panowanie z powodu grzechu uległo wypaczeniu. W innym miejscu Pisma Świętego Pan Jezus tłumaczy to swoim apostołom. Wiecie, że ci, którzy uchodzą za władców narodów, uciskają je, a ich wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie między wami, lecz kto by między wami chciał stać się wielkim, niech będzie sługą waszym. A kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem wszystkich. Bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. Podobnie i tutaj. Jeżeli chodzi o panowanie nad stworzeniem Bożym, to nie po to, by je uciskać i dawać mu odczuć swą władzę. Nie dla własnego egoizmu, lecz aby służyć Bogu i Jego dzieciom oraz po to, by innych do tej służby mobilizować. Z zeszłego roku pamiętamy fundament z ćwiczeń duchowych świętego Ignacego Loyoli. Człowiek po to jest stworzony, aby Boga, Pana naszego chwalił, czcił i Jemu służył, a przez to zbawił duszę swoją. Inne zaś rzeczy na obliczu ziemi są stworzone dla człowieka i aby mu pomagały do osiągnięcia celu, dla którego jest on stworzony.
Człowiek zanurzony w codzienności, zajmując się światem, ma w Słowie Bożym mocny punkt odniesienia. Świat został nam dany, abyśmy panowali nad nim zgodnie z Bożym zamysłem. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Jego niepokalana Matka Maryja.